O kurde, gdzie są? A, dzień dobry, witam państwa bardzo serdecznie w naszym najnowszym teleturnieju Od kujonki do ikonki. Drodzy państwo, ale co my tutaj właściwie robimy? Otóż w tym oto domu mieszka pewna kobieta, która jest kujonką. Już za chwilę zapukamy do niej i odmienimy jej życie na zawsze, dlatego że zmienimy ją z biednej kujonki na piękną i popularną panią. O, dzień dobry! O, zobaczcie tylko, moi mili, jaka kujonka! No, dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie.
Co tutaj się dzieje?
Kręcimy taki show, w którym przemieniamy kujonów w popularnych ludzi. I pani wygląda idealnie. No, wydaje mi się, że się perfekcyjnie wszystko zgadza, nie?
Okej, ale ja nie wiem, o co chodzi.
Dobra, wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Jak pani nie wie, o co chodzi, no to zaraz się pani przekona, gdyż niedługo mężczyźni będą mogli się od pani odpędzić. Będzie pani taka piękna. To co, zaczynamy? Jest pani gotowa na swoją wielką przemianę?
Chyba tak?
Także zaczynamy! W dzisiejszym odcinku przemienimy panią Dominikę Pitagoras. Pani Dominika to ciężki przypadek, nie ma ani przyjaciół, ani stylu. Jej ulubionym zajęciem jest czytanie książek z fizyki i matematyki. Ja natomiast nazywam się Benedykt Hollywood i moją pracą jest ratowanie brzydkich kaczątek. 10 na 10 kobiet poleca moją metamorfozę, czyli mam 100% skuteczności. Ale wróćmy do naszej gwiazdy odcinka, gdyż czeka nas 5 etapów metamorfozy. Zaczniemy od szpiegowania, czyli poznania jej zachowań, żeby wyciągnąć wnioski, jak dużo jej brakuje. Charyzma, czyli przemiana charakterów pasujący do popularnej uczennicy. Make-up, czyli najgroźniejsza broń kobiety. Włosy, żeby wyglądała ładnie. Ubrania, bo dzisiaj oceniamy książkę po okładce. Wszyscy gotowi? Zapnijcie pasy, bo dzisiaj dzień pełen wrażeń.
Stary, a czemu powiedziałeś, że mamy 10 na 10 skuteczności, skoro to jest pierwszy odcinek i...
Stary, dobra, nieważne. W sensie, nie skłamałem, tak? Będzie...
Ale jeszcze nikogo, stary, nie
Czyli mamy 100%, stary, tak? 10 na 10. Wszyscy się zgodni. Dobra, nagrywasz?
Tak, no.
Tak więc przed nami pierwszy etap i musimy zobaczyć, czego naszej uczestnicy brakuje, dlatego że na pewno czegoś brakuje, skoro zachowuje się i wygląda w ten sposób. Tak czy siak, jesteśmy pod jej szkołą i zaczynamy szpiegowanie.
Kolejny dzień w tej pięknej jakże szkole, tylko chwila, czy ty, Amelka,
Dominika?
A, Dominika, tak. Słuchaj, Amelka, czy zrobiłaś może pracę domową? Było coś zadane?
Było, jak codziennie.
Okej. A mogłabyś mi na przykład pomóc? Bo ja na przykład nie zrobiłem. Nic nie wiedziałem, że było.
No nie wiem, a będę coś z tego miała?
Słuchaj, wiesz co, Ewa, kupię ci coś w sklepiku.
No dobra, masz.
Co? Ile? Dobra, wychodzę stąd, tu mój nauczyciel zobaczy, uciekam.
Ej, a moja praca domowa? A zresztą napiszę od nowa.
Drodzy państwo, czy słyszeliście to samo co ja? Dobra, wkraczam do akcji. Dzień dobry! Dzień dobry, Amelko.
To znowu wy.
Dominiko! Znaczy, co to miało znaczyć? Co to było za zachowanie w ogóle? Czy tak postępują popularne osoby?
Że zawsze kradną pracę domową? Tak.
Nie, chodziło mi o to, że... Dobra, chyba musimy ci po prostu wytłumaczyć wszystko od samego początku do końca. Ach, droga Amelko, Dominiko, słuchaj, sytuacja jest taka. Popularne osoby nigdy nie mają pracy domowej zrobionej, więc jak ktoś przychodzi zapytać, czy może spisać to, co odpowiadamy?
No, że może.
To coś było zadane? Powtórz.
To coś było zadane?
Bardzo dobrze. Wiesz co, wydaje mi się, że tutaj jest dosyć ciężki przypadek, także przechodzimy do drugiego etapu metamorfozy.
Nie, nie, ja chcę spróbować. Zaraz mamy stołówkę, może mi się uda.
No dobra, jeszcze poczekajmy chwilę i zobaczmy, co potrafi Amelka.
Dominika.
Dobre, co dzisiaj mamy na obiad? Kluski. A z czym są te kluski? Z sosem. A jakim sosem? Różowym, nie widzisz? No dobrze. A te drugie?
O Jezu, ale kolejka długa.
Biały.
Ej, ty, Alicja, a Ewa, puścisz mnie przed siebie, proszę.
Ten popularny uczeń chce wejść przede mnie w kolejkę. Jak go wpuszczę, to wyjdę na nerdkę. A jak go nie wpuszczę, to będę niemiła. Co tu zrobić? Dobra, chyba wiem. Mnie to w ogóle nie obchodzi, co to za kolejka. Trzymaj.
Dzięki? Okej.
Co ona zrobiła?
Ej, dobrze ja zrobiłam, nie?
Dobrze? Dlaczego tak w ogóle postąpiłaś?
Miałam udawać, że nic mnie nie obchodzi.
O Boże. Dobra, przejdźmy do drugiego etapu. No to co, kochana, jesteś gotowa? Zaczynamy drugi etap, czyli make-up.
Make-up, tata mówi, że jestem piękna taka, jaka jestem.
Tata kłamie, naprawdę. Dobra, w każdym razie pokaż, kochana, czego używasz na co dzień do make-upu.
Tutaj w środku mam najważniejsze rzeczy.
I jest strasznie mało. Co? Czekaj, pasta do zębów tylko i wyłącznie? A gdzie tapeta, jakiś, wiesz, puder, cokolwiek?
Nie używam.
W każdym razie jesteś w dobrych rękach. Pod moją kontrolą stworzymy istne arcydzieło. Jesteś gotowa?
Chyba tak.
No dobra, zaczynamy, a z wami widzimy się już po przemianie. O, udało się! Dokonaliśmy cudu, moi mili. Ale nasza kujonka już wygląda jak nie kujonka. Zapraszam, zobaczycie efekt końcowy. No i jak się czujesz, moja droga?
Jakoś tak trochę klei mi się skóra.
To tak powinno być, wszystko jest w porządku.
Tak?
Tak jest. A jak szkła kontaktowe? Przyzwyczaiłaś się już?
No, jest okej, widzę w nich, no.
No dobra, także przejdźmy teraz do trzeciego etapu, czyli fryzjer. Jak się czujesz, kochana, że za chwilę obetniemy ci włosy?
No, ja właściwie lubię moje włosy długie.
Tak, opowiedz coś więcej.
No i jest jedna rzecz właściwie, której się najbardziej obawiam, będąc tutaj.
Tak, jaka to jest rzecz?
Ścinania.
Spokojnie, to jest normalna praktyka u fryzjera, że trzeba ścinać włosy. Ale to co, nie chcesz w ogóle się ścinać?
No nie, moje długie włosy, wiesz ile ja zapuszczałam? Nie chcę nic z nimi robić.
No dobra, spokojnie, oczywiście będzie tak jak chcesz, dlatego że najważniejszy dla nas jest twoje samopoczucie. No to co, zaczynamy! Dawaj.
A kto mnie będzie obcinał?
No ja.
A ty jesteś fryzjerem? Chcę być obcinana przez kogoś profesjonalnego.
Znaczy no... Ale ja kurs przeszedłem.
Ale nie kurs, ja chcę kogoś, kto obetnie mnie ładnie, chcę być w rękach profesjonalisty.
A, oczywiście, jasne, ja oczywiście żartowałem! <laughs> To był taki żarcik, że ja będę obcinał, przecież ja jestem od make-upów, a nie fryzjerny, prawda? No, także zamówiliśmy specjalnie na ten etap profesjonalnego fryzjera.
Dawaj.
Co?
No chodź. Ty jesteś fryzjerem.
Ja?
No, nasz operator jest oczywiście znakomitym fryzjerem, także chodź, chodź, chodź.
Stary, ja nie jestem.
Obcinamy, obcinamy, spokojnie, nic się nie dzieje. Stary, dasz radę, spokojnie. Przecież to nie jest ciężkie, to jest nożyczki i tyle.
Stary, ja nie jestem fryzjerem, ja prawie nie mam włosów. Co ty mówisz? Co to jest, stary? Przecież to się...
Wybieraj, ja nic nie wiem.
Miało być bez obcinania chyba, tak?
Tak, tak, będzie bez obcinania.
Co ja mam robić? Stary, no jak to co? No obcinaj, rób to, co do ciebie należy, stary. Ma wyglądać po prostu, jakbyś się znał na robocie.
Tak, tak. Super wychodzi.
Dobra, w każdym razie widzowie, zobaczycie efekt końcowy. Już lada moment.
Skończone! Moje dzieło jest gotowe!
Co jest grane?
Tada!
Jak ty pięknie wyglądasz?
Jak wygląda?
Co jest? I co, jak się czujesz?
Chyba dobrze, są takie lekkie i lśniące i ładnie pachną.
I co, zaczyna ci się podobać, co?
Trochę tak.
No i bardzo fajnie, bo właśnie o to tutaj chodzi, żeby ci się podobało. Lecimy dalej, czas na zmianę ubioru.
No ja nie wiem, czy coś z tego będzie.
Wiesz co, chyba masz rację. Rzeczywiście jest bardzo ciężko wybrać dla ciebie jakiś ładny strój. I coś mi się wydaje, że będziemy musieli zadzwonić po posiłki, gdyż zadzwonię do Fabio. Halo, halo? Fabio? Potrzebujemy cię na moment. No, wpadaj. No dobra, Fabio, to on!
Mua.
To on! Dzień dobry, Fabio, jak tam zdrówko? Cześć.
Słyszałem, że potrzebujecie mojej pomocy.
Tak jest, zobacz, co tu się dzieje, no nie wiemy, co zrobić za bardzo.
O Boże, co to jest? Jakieś Balenciaga, Prada? Nie wiem. Już się za to biorę tutaj.
Fabio zna się na robocie, spokojnie.
Zdejmij to, już. Raz, raz mi stąd, wypadł mi stąd.
Fabio, zobacz tam w garderobie, czy coś się znajdzie.
Już, już. Tak pomóc jej? Dobrze.
Ciekawe, jak długo im to zajmie.
Excuse moi. Czy to jest cała wasza garderoba?
Tak, Fabio? No cała, wszystko co tam jest.
Boże święty, nic tam nie ma. Człowieku.
Jak to nic nie ma? Przecież tam jest mnóstwo strojów, sami widzieliście przed chwilą, co No.
Stary, mówiłeś, że on jest podobno najlepszy.
No dobra. Fabio, wszystko w porządku?
To, wszystko tam dobrze.
No w końcu profesjonalista, mówiłaś, miałeś rację, nie?
No tak, no,
Nie, ja tak nie będę pracował. W tej garderobie nie ma nic. I to co? Nie przeszkadza ci mój?
nie, nie przeszkadza, jest super.
Już, jedziemy na zakupy.
Moi drodzy, moi mili, jak widzicie, przygody dzisiejszego odcinka doprowadziły nas właśnie pod ten sklep i będziemy się bawić. Macie okrągłą minutę na znalezienie idealnego stroju. Jeżeli wam wystarczy, to wszystko kupuję i płacę ja. No to co? Zapraszam, proszę bardzo, lećcie, macie okrągłą minutę. Powodzenia.
Serio mamy takie duże budżety na ten program?
Stary, no właśnie wymyśliłem, że jak mają minutę, to może nic nie wezmą i dzięki temu nie zapłacimy w ogóle nic.
Dobrze, a więc tak, minutka to ewidentnie za dużo czasu. Ja potrzebuję tylko 30 sekund. Idź, bierz tamtą koszulkę, ja biorę tutaj to i tamto o. I będzie gotowy outfitik. Oraz to, kochana.
Ojej, dziwne, to jest modne?
Sztuki się nie kwestionuje. Już, ubieraj.
750 zł zostało wydane. Co? Dzień dobry. Wow. God damn it.
Otrzymaj tutaj swoją, trzymaj.
Nigdy w życiu nie widziałem tak genialnej kreacji, nie? Nieważne.
Chcieliśmy wydać 10 tysięcy, ale karta ci niestety nie przeszła.
A, no możliwe, że jestem przed wypłatą.
No i wydaliśmy...
No to co, wracamy do studia, no i będziemy oceniać naszą uczestniczkę. No i jak ci się podoba w tym naszym programie?
Jest mega! W ogóle nigdy nie miałam tak, żeby się na mnie ludzie patrzyli i zawsze odwracali wzrok i udawali, że mnie nie widzą.
Tak? Co? Co? Inni faceci tak robili tobie?
I jeszcze w dodatku nigdy nie pamiętali mojego imienia.
No...
Chamy i prostaki, Dominiko. Ale spokojnie, wiesz, prawdziwi mężczyźni jeżdżą Skodą i z tyłu najczęściej mają szofera Fabio. I oni potrafią się zachować. Także, wiesz, jak coś to albo... Dobra, nie.
Ej, czyli jeszcze raz, co my tu robimy?
Jak to? No bo oceniamy.
Czemu my, stary?
No bo nie miałem nikogo innego, no ty jesteś, Fabio, no to wiadomo czemu, no i ja wiadomo dlaczego. Także przyszedł moment najważniejszy całego programu, ale zanim pokażemy naszą gwiazdę, musimy spojrzeć raz jeszcze, jak wyglądała na samym początku. Jak dobrze widzicie, no to naszej gwieździe brakowało bardzo wiele. Mnóstwo pryszczy, brzydka fryzura, jak siano, do wyrzucenia totalnie, a ubrania totalna, totalna kicha. Zobaczmy, jak prezentuje się po naszej przemianie. No i co wy na to, co wy na to, Fabio? Tutaj, jak się spisałeś, myślisz?
No jest to moje dzieło oczywiście i perfekcyjne, ale jednak...
Nie tylko twoje, oczywiście nasze również. No i przede wszystkim
Moje dzieło, moje.
W kręgach fryzjerskich mówimy na to...
moje, bo...
Tak sobie mówcie, tak sobie tłumaczcie.
Panowie, przecież wszyscy... Ale to jest mój program, tak? Umawialiśmy się. Płacę wam, czy wy mi płacicie?
Zasady to nam jeszcze nie zapłaciłeś.
Dobra, nieważne. W każdym razie oceniamy! Czas najwyższy na ocenianie, także niech każdy wyciągnie swoją karteczkę z głosem, który uważa, że jest adekwatny do wyglądu naszej gwiazdy.
O, moi.
Dziesiąteczki i u mnie również dziesiątka.
Wow, 3 dziesiątki!
Tak jest. Najwspanialsza przemiana, jaka była do tej pory.
A który to jest odcinek?
Nieważne. To by było wszystko. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, widzowie.
Stary, co robisz?
No jak?
Znowu, stary. Miałeś sobie już dać spokój 3 miesiące temu.
Stary. Wiesz, po programie, no to ja jestem wolny, nie? Także możemy się już wyjść, wyskoczyć coś.
Spadaj, lamusie.
Nie no, myślisz, że się umówi, teraz może do niej napiszę jednak mimo wszystko.
Nie pisz znowu, znowu.
No jak nie?
Pamiętasz, co się ostatnio stało?
I co? O, co to było?
Piotrek, musisz się pogodzić z tym, że już nigdy jej nie zobaczysz po prostu, rozumiesz?
O!
Hej, mogę wejść?
No, jasne.
Słuchaj.
Cześć, oj, zmieniłaś się troszeczkę.
Jest taka sprawa, że po tym programie zrozumiałam, że nie można być ani zbyt bardzo kujonem, ani zbyt popularnym. Nie jest to fajne.
No, to prawda.
Stwierdziłam, że znajdę w życiu balans i przyszłam wam to powiedzieć.
Co, tak? Czyli twoje życie mimo wszystko po naszym programie się poprawiło.
No można tak powiedzieć.
A co masz na myśli?
No nie wiem, no nie mam znajomych, nikt mnie nie lubi. Stwierdziłam, że muszę to zmienić.
No, to rzeczywiście brzmi jak kicha. Ale teraz już jest wszystko okej.
No, a ty nie chciałeś się ostatnio umówić?
No i fajnie. Z tobą? Nie, na pewno nie z kujonem. Do widzenia. Masakra. Kujony pod domem jeszcze ktoś będzie gadał.